Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na sobotnim porannym zdrapingu. Mam tutaj taki oto miks zdrapek, mamy świąteczne odliczanie od Reginy. Mamy kasę Deluxe, 500 tysięcy w banku, ekstra linię, jubilotkę, 250 tysięcy w banku i krzyżówkę za 3 zł, czyli 25, 35, 45, 55, 65, 73 zł to jest nasz wkład. No i zaczynamy od krzyżóweczki. Zobaczymy, co nam dzisiaj zdrapki przyniosą. Dobra, krzyżówka jest o numerze 63. Pierwszy jest W, Zimowit, wino, no i tylko Ziemowit i wino, Z, przyrost, Z wydaje się być tylko jedno w zdrapce. O, mamy X-a. L, Kleofas, Kleofas, Kleofas i Kleofas. Tylko jedno. S, przyrost, sentyment, przyrost i sentyment, więcej nie widzę. B, brat, no, K, Kleofas, kurde, ale liter, P, przyrost, M, Duma, Ziemowit, no M tutaj też się posypało niesamowicie, D, Ugoda, Gdynia, Ada, Duma, Dno, E, Kleofas, sentyment. Dobra, drapiemy dalej. A, tu jeszcze są Ateny. Ateny, J, Tycjan, A, Gra, Ugoda, Kleofas, Rafa, Gdynia, Data, Ateny, Duma. Tu powstaje Ada, bardzo długie i skomplikowane słowo. No i zaczynamy ostatni rządek. C, Tycjan, F, Rafa, Tylko jedno F. No na to wygląda, że tylko jedno. G, Gdynia, Gwidon, Gra. Dwie ostatnie N, Tycjan, Ateny, Rynna, Wino, Dno i ostatnie mamy I, Gwidon, Ziemowit i wszystko. Tak jest, zdrapka jest pusta. Niestety. Przechodzimy do 250 tysięcy w banku o numerze 29. I zaczynamy. 21, 13, 3 i 19. Pierwszy jest 26, 31, 12 bok, 30, 6, 20, 4, 8, 33, 35, 18, 17, 23, 27 i 2. Pustak. Następny pustak. Jubilotka o numerze 23 wygrywa 38, 32, 6, 21 i 1. Tutaj nie wiadomo gdzie drapać. Pierwsze 34, 23, 31 bok, 18, 37 kolejny bok, 24, 26, 14, 15, 16, 7 bok, 28, 39 bok, 33 bok, 11, 2 bok, 3, 36, 27 i 35. No niestety, jubilotka dała ciała. Dobra, przechodzimy do kasy Deluxe.
Ta jest o numerze 22. I drapiemy. Wygrywa 23, 19, 21, 37 i 1. Pierwsze mamy 31, 18 bok, 26, 22 bok, 24 bok, 13, 29, 16, 3, 2, 28, 38, 9, 7, 34, 39, 17, 8, 5 i ostatni jest 1. O, patrzcie, jest wygrana. Ale niespodzianka. 10 zł, czyli mamy zwrocik w kasie Deluxe. I teraz drapiemy 500 tysięcy w banku o numerze 7. 31, 36, 33, 1 i 4 wygrywają. Pierwszy mamy 11, 23, 6, 13, 22, 35 bok, 15, 32 pomiędzy, 38, 21, 3, 5 bok, 26, 40, 24, 34 bok, 2 bok, 8, 30 bok i 9. Pusto. G i J kontrolne potwierdzają. Kolejna zdrapka to ekstra linie o numerze 3. I pędzimy. Tęcza. Ja tak patrzę i patrzę. Nie widzę niestety żadnej tęczy. Motyl. Pierwszy motyl.
Proszę Państwa, pierwszy i ostatni klucz. Klucza nie ma, to możemy iść dalej. Korona. Pierwsza, druga, trzecia i koniec. Balony. Pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Tak myślę, czy na moje urodziny zdrapać całą paczkę ekstra linii. Jeszcze jest troszeczkę czasu, ale mimo to trzeba coś powoli szykować. Przy okazji będzie konkurs urodzinowy dla Was. I nagroda już siedzi w samochodzie. Popcornu nie ma. Bardzo mi się wydaje atrakcyjna podkowa nagroda. Diament. Diamentu nie ma. Arbuz. Arbuz pierwszy, drugi, trzeci arbuz i czwarty. Czapa. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Rolki. Rolki mamy tylko jedne. Ptak, czyli nasza kura. Tu jest druga kura. I to wszystko. Gwiazda. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąta gwiazda. Krab. Pierwszy, drugi, trzeci krab. Kości. Pierwsze, pierwsze i ostatnie. Klapki. Księżyc. Księżyc jest jeden tutaj schowany za krabem. Petunia. Pierwsza, druga petunia i trzecia. Teraz będzie serce. Patrzcie, no jaka jazda. Tutaj sakwy prawie by wygrywały. Mamy serca.
Okulary. A nie, pan słoń. Pan słoń. 3 razy. Podkowa. Podkowa razy 2. Dzwon. Dzwon 1. Rower. Tu jest rower, tu jest rower. Tutaj mamy rower, tu jest następny i ostatni. No i dwa symbole. Biedronka. Biedronki nie mamy. I wiatrak. Wiatrak jest tutaj jeden, linii brak. No niestety. I bierzemy się za ostatnią zdrapkę. Jest to zdrapka od Wicki Reginy, którą serdecznie pozdrawiam. Was oczywiście również. No i zaczynamy. Gra pierwsza. Szukamy oczywiście prezentu. Anioł, kominek, świeca, stroik, ciuchcia, dzwonek, choinka, piernik, czapka, łyżwa, skarpeta, lizak, kartka, trąbka, kożuch, rękawica, szyszki, kula, sanie, bałwan, skrzat, sople, gwiazda i tutaj mamy ostatnie. Ostatni jest renifer, niestety. I ta zdrapka jest pusta, ale mimo wszystko dziękuję bardzo serdecznie. No i podsumowanie jest takie, że na 73 zł udało się wydrapać dyszkę z powrotem w kasie Deluxe. Normalnie szok. Kochani, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę miłego dnia i widzimy się na popołudniowym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa!